Cześć, z tej strony Agnieszka. Tak, mam kilka dni opóźnienia, jak zawsze. Niestety, kiedy jest mąż w domu, nie da się nagrywać. Poza tym panowie od remontu też szaleją. Pewnie zaraz znowu zaczną szurać i hałasować, więc musimy się streszczać. Dobra, co udało mi się zrobić w kwietniu? Pewnie nie będzie zaskoczeniem, że udało mi się skończyć króliczki w ramach salu z Marią Brovko, o którym mówiłam poprzednio. O, słychać panów. Bardzo malutko mi zostało wtedy do zrobienia. No, Jezu, ci panowie mnie będą rozpraszać. Bardzo malutko mi zostało do zrobienia wtedy. Jeden dzień, chyba godzinka ledwo. I miałam zrobione. Taką rameczkę wydłubałam sobie w piwnicy. W tym momencie, kiedy wszystko jest pozamykane, to jest jedyne, co mogłam zrobić z tym projektem. Boże, ci panowie naprawdę mnie rozpraszają mocno tym swoim stukaniem. Mam nadzieję, że wy nie słyszycie tego tak mocno jak ja. Dobra, następna rzecz. Chciałam wtedy pracować, jak pamiętacie pewnie, nad wróżką i nad moim samplerem. No nad wróżką wiadomo, że pracowałam, ale do samplera nie dotarłam. Za to zaczęłam nową robótkę. I udało mi się ją skończyć, haha. Na Etsy zakupiłam sobie wzorek z tym pieskiem. Jest to mój komentarz do tego, co się dzieje aktualnie na świecie. Myślę, że się zgodzicie, że właśnie tak to wygląda. Wzorek ma 95 na 99 krzyżyków, więc tam niecałe 10 tysięcy krzyżyków do wyszycia. Więc udało mi się tyle zrobić. Haftowany na kanwie 18. Będzie to tutaj przy okazji test do sprania. Przetestuję tutaj spieranie tych linii na nadrukowanej kanwie. Ten wzór oryginalnie, o, niespodzianka, zepsułam. Ten wzór oryginalnie ma jeszcze część drugą, gdzie ten piesek siedzi na krześle przy stole i nic nie mówi, ale stwierdziłam, że nie będę tego robiła i zostawię sobie tylko to. Dobra, następną <laughs> rzeczą, którą zrobiłam w kwietniu, była kolejna nowa robótka. Wyciągniemy tak, żeby nie było zepsujemy niespodziankę. Kolejna robótka, którą skończyłam, to króliczek do zabawy w Wielkanoc przez cały rok, czy jakoś tak Wielkanoc 20, 20, 21. <clears throat> Wzór jest od Lindy Stitches. Zakupiłam sobie PDF-a na Etsy. Haftowałam na lnie 32 naturalnym. Nie mam pojęcia, jaka to firma, ale całkiem przyjemna w użyciu. I tak jak widzicie, tutaj używam cieniowanej niteczki. To dosyć słabo widać na tym naturalnym, przynajmniej na filmie. W rzeczywistości jest troszeczkę lepiej. A ogonek jest haftowany nicią Whisper. To jest strasznie mięciutka, fajna w dotyku nić, ale do haftu nie polecam. Zdecydowanie nie polecam. No, niestety zabrakło mi czasu w kwietniu, żeby to wykończyć, a chcę z tego zrobić taką mini podusię. Muszę odpalić swoją maszynę do szycia i to w końcu zrobić. No i muszę też napisać posta na bloga, prawda? Nic nie pisałam w tym miesiącu. Poza tym króliczkiem w zestawie wzór jest jeszcze na jednego króliczka takiego siedzącego na tylnych nóżkach i jeszcze na dwa króliczki, które skaczą buziami do siebie. To są plany na najbliższe 2 miesiące. Więc pewnie następny króliczek zaraz skoczy gdzieś pod igiełkę. Dobra, co jeszcze robiłam w kwietniu? W kwietniu postanowiłam, jak już zaczęłam tyle rzeczy, to się przeraziłam, że mam strasznie długą listę moich robótek i panowie znowu hałasują. I stwierdziłam, że muszę wziąć i wykończyć rzeczy, które są najbliżej tego momentu wykończenia. Do tej pory na tym wzorku Faith Trust Pixie Dust miałam tylko to wyhaftowane. Brakowało mi dolnej części, która we wzorze jest rozpisana do zrobienia francuskimi węzełkami. Nie powiem, żebym przepadała za francuskimi węzełkami, chociaż nie mam nic przeciwko nim, ale stwierdziłam, że zrobię to koralikami. I te koraliki tak odwlekałam i odwlekałam i w końcu się wzięłam i zrobiłam. Ojej, co tu się dzieje? Te koraliki, o, to są niebieskie, różowe i białe koraliki Toho. Nie polecam haftowania <laughs> koralikami Toho. Widzicie, jak to paskudnie wygląda z bliska. Na szczęście z daleka nie jest tak źle. Tak? Na szczęście z daleka wszystko wygląda ok. No i jeszcze haftowanie koralikami na czarną nitką do koralików na czarnej tkaninie też nie polecam. Widzicie, jak mi się tutaj P rozjechało. Gdzieś źle się wkłułam, ale nie byłam w stanie tego wychwycić. No, więc jedną robótkę mniej. W ten sposób udało mi się ukończyć w kwietniu 4 rzeczy. Teraz przechodzimy do robótek w toku.
W ramach jednego wyzwania na grupie musiałam haftować coś z kwiatkami. No i ponieważ mam z kwiatkami praktycznie jedną rzecz, której Wam nie pokazywałam, to teraz zobaczycie. To są moje róże. To jest wzór od Artesii, który był kiedyś tam darmowy. Ja sobie go przygarnęłam i haftuję go na... A, chwila, właśnie, tkanina. Ta robótka jest na czarnej lindzie 27, z tego co kojarzę. Więc dobrze. Ta robótka jest na, widać, kratkowanej tkanince 32. Robię ją półkrzyżykami, dwoma nitkami. I udało mi się w tym miesiącu wypełnić, Gosiu, nie teraz, wypełnić troszeczkę tutaj tego pomarańczowego. Myślę, że w tym miesiącu też uda mi się odrobinkę, odrobinkę nad tym popracować. Postaram się pozatykać tutaj te wszystkie pojedyncze dziurki. Dobrze, to jest jeszcze jedna sprawa fajna z tym wzorem, znaczy fajna, mało fajna dla mnie. Zmieniłam telefon. Zmieniłam telefon na lepszy i niestety bardzo głupio nie wyeksportowałam sobie progresu z Pattern Keepera na tego obrazka, więc będę musiała na podstawie tego, co mam tutaj zrobione, zaznaczyć sobie na nowym pliku, na tym telefonie, co mam, a czego nie mam, żeby móc dalej nad nim pracować. Nie chce mi się okropnie, więc pewnie jakoś pod koniec miesiąca się do tego zmuszę, ale teraz pora na wróżkę. Jak myślicie, ile udało mi się zrobić na mojej wróżce? Powiem, że dzisiaj jest 5 maja. 1 i 2 maja na tym nie pracowałam. 3 maja postawiłam 900 krzyżyków mniej więcej. Może 950, niecałe 1000 na pewno. Więc jak myślicie, ile mam teraz wróżki wyszyte? Tam, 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 tam. Tadam! W tym momencie wygląda to bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Bo mam już całą tutaj tą część wyszytą. Znaczy tutaj jakieś pojedyncze krzyżyki mi zostały w kolorze, który będzie tutaj, to jak sobie obuduję porządnie tym fioletowym, który jest tutaj zaczęty, to wtedy wezmę i wypełnię te luki przy nóżce. A tak to wszystko już po tej stronie jest zrobione i zostało mi około 13 tysięcy krzyżyków. Haha.
Jest to dalej <laughs> przerażająca liczba, jeśli miałabym skończyć przed swoimi urodzinami, a już na pewno przed końcem miesiąca, tak jak planuję. To, co tutaj widzicie, to jest to, co mi się udało wyhaftować wczoraj. Przez to, że haftowałam w kwietniu tak dużo, całe to wypełniłam, zrobiłam całego tamtego psa, króliczka i te koraliki. Siadł mi nadgarstek. Siadł mi nadgarstek, zaraz Wam pokażę, ile w sumie udało mi się postawić krzyżyków. Takie moje zaawansowane notatki, nie wiem jak to inni prowadzą, może jesteście ciekawi. W kwietniu zapisuję sobie listę swoich prac, tak? Widzicie, miałam aż 14 rozpoczętych. Uf. Na szczęście raz, dwa i trzy, tak? I te cztery są skończone, więc teraz mam mniej. I zapisuję sobie, ile mam na początku miesiąca. Jeśli to jest taki wzór jak na przykład zwierzątka adwentowe, to nie liczę wszystkich krzyżyków, tak dopisuję sobie, ile w danym miesiącu udało mi się postawić, żeby wiedzieć, jaki to był rząd przyrostu. A na jak jest pełny, to spisuję sobie ostatni wynik z Pattern Keepera. Tak, więc widzicie, na wróżce udało mi się postawić 9898 krzyżyków. Piesek to 9405 krzyżyków, plus króliczek, plus kurczaczek na kwiatku z zajączkami, plus koraliki. Suma krzyżyków 21 647. Nic dziwnego, że poszedł mi nadgarstek. Tak, no. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Moje plany na maj. W tej chwili mam tyle robótek. Przepraszam, nie, mam jedną więcej. Tylko ta jedna więcej zostanie skończona dziś bądź jutro. I to jest malutki obrazek. Bo nie wiem, czy wiecie, ale na zagranicznym YouTubie jest Stitchmania. Haftmania, powiedzmy to po polsku. I tak się składa, że w maju są moje urodziny i stwierdziłam, że w tym roku zaszaleję i sobie też będę haftować dużo, dużo, dużo. Więc tu mam jeszcze <laughs> jedną robótkę. Mam jeszcze kilka rzeczy zaplanowanych, ale nie wiem, czy zacznę. Zobaczymy, jak mi będzie szło wykańczanie wszystkich innych robótek. Tak. To chyba byłoby na tyle. Już i tak panowie zaczęli hałasować strasznie głośno znowu.
Co jeszcze chciałam powiedzieć? Tak, dziękuję za odwiedzanie mojego kanału, za wasze komentarze, lajki i tak dalej, i tak dalej. No, trzymajcie za mnie kciuki. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby udało mi się dużo wróżkę popchnąć do przodu. Jeszcze trzymajcie kciuki za to, żeby mi nadgarstek do reszty nie wysiadł, bo jak mi wysiądzie nadgarstek, to o robótkach będzie można zapomnieć. No, tak. To trzymajcie się ciepło. Hej, hej, pa.